Wodzu wita w kolejnym demonie gier. Dzisiaj mamy Cardboard Town. Takie coś ala planszówka, no tak wygląda przynajmniej. Nie ma języka polskiego, gra nie ma daty premiery. Na razie, z tego co pamiętam. I to jest wszystko, co jest w opcjach, czyli niewiele. No dobra, zobaczmy. Grajmy. SR, dobra. Co my tu mamy? Drogi mamy. To idźmy. Budujmy drogi. Będzie ważne. No dobra, to jedną zdiskarduję sobie, mam dwa. 24 ludzi. No, to byśmy chcieli. Karty nie przepadają, no to będziemy ją trzymać. Teraz wybudujmy się jeszcze w tą stronę. Tak. Tu mamy... To jest... Nie wiem, nie wygląda to fajnie. Ale dobra, ale 8 ludzi. Poczekajcie, to tu zrobimy dzielnicę slumsów. To było ważne. I teraz tutaj, proszę bardzo, tu dzielnica slumsów. Dobra. Super. Tu możemy rozwijać populację. Dobra, na razie nic nie mogę zrobić. Nie no, na razie też te karty chcę. Mogę już to zbudować. Tu zbudujmy to. To jakieś takie ładniejsze, to wygląda jak sklep. Bo tam było, że 7 mieszkańców. Tu już nie mogę teraz tych zrobić. Tego bym chciał jeszcze. Czekajcie, to wymienię to. A, no to nie chciałem, ale dobra, macie tu wieżę. Ja nie wiem jak tu przegrać. Nie jak się tu gra w ogóle. No dobra, bo my prądu nie mamy, no to byśmy to chcieli. Byłabyś tu. Tu byłabyś. Elektrownio. To nie mogę chyba... Czekajcie. Dobra. Fountain dajmy. Muszę patrzeć tu u góry, żeby to zrównoważone wszystko było. Fountain może być tu. Niech mają. Chociaż corn marketu mogłem zrobić. Dobra, następny dzień. Na razie nie mam dróg, no ale to... No te karty nie giną na szczęście. Mały forest. To mały forest mógłby być tutaj. Już i tak tu zaśmieciliśmy. To niech ma, to chociaż trochę. Dobra, następny dzień. No, mały forest tutaj. Będziesz elektrownią obgrodzono. House. House bardzo ważny. Koło sklepu.
Jeden, jeżeli cztery karty zagram. Weźmy to, bo zaraz będziemy mogli zagrywać. Poczekajcie, to jest minus, plus, plus. O! I to już jest fajne. Policja, ale nie możemy. Ale nie zniszczy się. Police station. Police station będzie tu. Drogę puścimy tam. Dobra, to nam się wyzerowało. Nie wiem dlaczego. Dobra. Post office, no chcielibyśmy. Dobra, dwa mamy kondo. Drogę bym chciał jakąś. Dziękuję. Drogę bym zrobił tu. A w tą stronę chcę pójść teraz. Czy chcę zrobić to tu? Kondów nie chcemy, to kondo bym tu gdzieś postawił. Tu będziesz, tu drogę bym puścił, jeszcze nie, poczekajcie. Tu zrobię kondo, tam puszczę drogę. Dobra, nie mam już nic. Idźmy dalej. Zobaczmy, no gra się przyjemnie jest. Nie. No, bardzo fajna karta. Post office, właśnie, dlaczego? Dobrze, ale ja nie mogę. A dobra, jest napisane, czyli muszę dwa ten, zanim postawię to. Mógłbym zrobić na przykład dom. Bym chciał policjanta. Dalej nie mogę, dalej jest na czerwono. Postawiłbym kondo. Tu, bo tak planowałem. I teraz już mogę post office. Mogę. I pocztę mieliby blisko mieszkańcy tutaj. Dobra, żeby nie dostać. O, ktoś borowanką mnie robi. Czekajcie. Wezmę to, bo te drogi są, już widzę, bardzo ważne, bo tylko przy nich można budować, słuchajcie. Tu chciałem drogę puścić. Teraz nie mogę, ale dobra, ale mam te karty. To już dużo. Znaczy to puszczę tu. To puszczę tu. Ci będą mieli z tyłu. Dom postawię tu, koło poczty. Kondo nie mogę teraz. Tu coś dostałem. Tu postawię wieżę wodną. Odgrodzę tutaj od tego, a tu postawię domy znowu. Kondo bym tu postawił. Poczekajcie, tu w ogóle park mogę postawić. Pięknie. Tu mogę kondo postawić. I już jakoś to zaczyna wyglądać.
Dobra. Ja mam nadzieję, że nie wydarzą się disaster. Dobra, droga jest, pięknie. To idziemy tu. Stawiaj tą drogę. Poczekajcie, energii nie mamy. Postawiłbym tu drugą. Drogi ja tu wtedy nie wybuduję. Ja tu chciałem drogę postawić. No dobra, niech będą obok siebie. Tam do czerwonego już wszystko zapiernicza. Dobra, kondo tu. Widzę, że ci mieszkańcy są bardzo ważni. Klinikę też bym chciał. No i tego skyscrapera wreszcie byśmy postawili. Duże to jest? Nie. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka populacja. Co mi tu klikasz? To dostaje takie bonusy, a to ten. No dobra. Dobra, na razie nie chcę. Na razie nic nie mogę. Co się stało? Czemu mi wszystkie karty zabrali? I złodzieje. Dobra, już wiem, gdzie drogę muszę postawić. To daje energię czystą, więc to jest fajne. Energię czystą mogę gdziekolwiek. Gdzie mogę? Tu na przykład. No i super. O, muzyka się. O, dobra, to będzie dobre. Mam policję, to tu postawimy blisko mieszkańców. Straż pożarną. No, zobaczcie, jakie bezpieczeństwo będzie tutaj. Karty mi się zaraz skończą. Co wtedy? Population boom. No dobra. To też fajne. Dawać dom. Dziękuję. Tu chcemy rezydencję. Dziękuję. Patrzcie, jest coraz lepiej. Kondo mi wyrzuć. Na razie zobaczmy. Jest bardzo ważna rzecz. To kondo tutaj idzie. O, bardzo fajna karta. Że mi nie zniknie. Nie zniknęła. Tu byśmy chcieli. Zobaczcie. Takie elektrownie to my chcemy. Kondo tu. Dobra, trzy karty zostały teoretycznie. Tam disaster na razie nie.
Dobra, super. Żeby to postawić, co muszę zrobić? Po prostu mogę to postawić. Co to daje mi? 6 ludzi, ale wszystko mi zabiera. No trudno. Musiałem to postawić. Ta czerwona by mi to zwiększyła. No ale dobra, mamy shopping center. Wiecie, bo wody nie mamy w ogóle. Teraz się jakiś dramat zacznie. Postawimy wodę. Dobra, wszystkie wskaźniki na razie mamy. Mamy dwa, ale co tu możemy? Bardzo poproszę, dziękuję. Na razie nie, ale pewnie mi wszystko zniknie, co? I karty mi się zwiększyły. Dobra, to mogę zgasić pożary. Tu jest kondo. Super. Mistrz energii, no ale to też by się przydało. Żeby mieć wodę na później. Dobra, 3 karty. Dróg nie ma. Czy jest tutaj gdzieś... Czekajcie, no weź wywal to. No tego też nie chciałem. Dobra, dawaj. Może droga będzie. Nie ma. Energię. No teraz to ja potrzebuję energię. Co mi daje energię? Na razie nic. To. Droga. Jezus. Znaczy, no nie przeszła droga. O, to jest dobre. To jest kondo przecież. No nie chcę tu zamknąć drogi sobie. Wszystko widzicie, dlaczego drogi są tak ważne i potrzebne. 57 kart na nowo. A dobra, czy tu po prostu mogę budować i tylko muszę uważać na wskaźniki. No dobra, no to dzięki wielkie za uwagę. Widzicie, jak to wygląda. Bardzo spokojna, powolna gra. Pewnie można się odprężyć. Tu jakieś bonusy wpadają i tak dalej. Taka planszówka, można powiedzieć. No, nie jest to nic porywającego. No, na pewno nie trafi na wishlistę do mnie. Ale to już wy ocenicie sami. No taka coraz więcej tych gier jest. Ostatnio grałem w taką grę też dekową. Nie pamiętam, jak się nazywa. Stacklands? Chyba Stacklands. Bardzo zbliżona do tego, tylko tam się karty układało, nie domy, ale założenia mniej więcej identyczne. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym demonie. Nara.